Kocha się raz, potem drugi i trzeci i znów.
Drugi i trzeci i znów.
Poznaliśmy się w teatrze. Ja miałam piętnaście lat, a on miał siedemnaście i była sztuka bodajże Kuglarze. Bardzo nam się podobało i tak się zaczęło. I całe młode lata i wojsko był i czekałam, no, <laughs> na niego. Po ślubie jesteśmy już pięćdziesiąt pięć lat. W kwietniu minęło. czternastego kwietnia teraz tego roku. Życie razem jest różnie. Raz się mówi na wierzchu, raz na wozie, raz, raz pod wozem. No. Jest dobrze i źle. No. Nie ma samego...
Tak jak, tak jak w życiu, no.
Tak jak w życiu. No. Te dni były różne. Tak jak powiedziałam, raz, raz było dobrze, raz źle. No. Sprzeczki też bywały. Nie, <laughs> no, nie, nie uniknie się. Przez tyle lat. No, ale wytrzymaliśmy.
To jest
To już jest najważniejsze. I mamy dwoje dzieci, dzieci, a teraz wnuków mamy. Także no, trzeba się cieszyć tym, co ma się.
to dosyć dużo.
Żeby się coś zmieniło, ale no, jest zawsze różnica charakteru.
Już teraz człowiek w tym wieku już po prostu człowiek no, nie myśli o tym, nie dokłada tam, co by było, co by było lepiej, co, co by było gorzej, nie? Jest tak, jak jest i tak musi zostać. Musimy być razem z sobą dotąd, dopóki nam pozwoli po prostu życie.
Życie. No, dokąd będziemy żyć?
Życie. No, aby tylko było zdrowie, dopisało, żeby nie być na stare lata ciężarem dla dzieci też, no. Bo to jest też bardzo ważne, żeby, żeby po prostu oni nie byli tak bardzo obciążeni naszą, naszymi, naszymi osobami.
Nasz związek jest, można powiedzieć, że jest udany, ponieważ tyle lat wytrzymaliśmy ze sobą, ale różnie bywa, naprawdę różnie bywa. To ja jestem ciekawa, czy jest jedno na milion jest takie małżeństwo, które by tam się nie posprzeczało, czy, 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 czy żeby byli cali w, w skowronkach.
Idealne. Idealne.
Nie, no na pewno różnie to bywa. To już, to już nie mogę po- powiedzieć, że jest taki idealny, że, że o matko, bez niego bym nie potrafiła żyć.
Życie, <laughs>
Nieraz to mówię, idź do diabła. <laughs>
życie idealne by było monotonne.
Zaufanie polega na tym, że stwarzamy sobie takie warunki, że jesteśmy prawie cały czas zawsze razem. Razem, razem się idzie do sklepu, razem do teatru, razem, razem przebywamy na działce. Gorzej te, a są młodzi ludzie, którzy sami sobie stwarzają sytuację, że można poznać kogoś innego. I niestety, no, człowiek jest tylko człowiekiem i serce zapuka do kogoś innego i w ten czas, w ten czas nie ma, nie można się wyplątać.
Są niesnaski i tragedia życiowa.
No i są niesnacki, jedno albo przebaczy, albo nie przebaczy. Najlepiej nie stwarzać sobie sytuacji, żeby coś mogło za, zaistnieć. Zrozumieć jedno drugiego.
Tolerować swoje błędy, bo człowiek ma błędy.
No,
Bez błędów nie ma nikogo takiego, który by tam tych błędów nie posiadał. Umieć po prostu wybaczyć, wybaczyć i tolerować niektóre błędy i, nawet, i przywary takie, nawyki, że człowiek jest taki, a taki, to druga osoba powinna, jeśli może, tolerować, a jeśli, a jeśli nie, to <laughs> no właśnie, no.
no pięćdziesiąt pięć lat toleruję, nie?